Witam Was serdecznie, kochani. Dobry wieczór. Yy, chcę Wam dzisiaj pokazać, no akurat przejeżdżam w porze nocnej, wiadukt Millau we Francji. To jest cud inżynierii, słuchajcie. To, co tam teraz miga na czerwono, to te pylony tego wiaduktu. Zaraz będę na niego wjeżdżał. Yy, usytuowany jest na autostradzie A siedemdziesiąt pięć w południowo-wschodniej części Francji. Jest to najwyższy wiadukt w Europie. Słuchajcie, nad rzeką Tarn zbudowany, siedem filarów. Najwyższy filar ma trzysta czterdzieści dwa metry, a odległość od lustra rzeki do, do, do jezdni wynosi dwieście siedemdziesiąt metrów. To jest wyżej niż wieża Eiffla i to jest większy most niż ten złoty most Golden Bridge w San Francisco, słuchajcie. Tutaj jest zjazd na parking, gdzie jest punkt widokowy. Niestety na ten parking nie mogą wjeżdżać samochody ciężarowe. Także nigdy nie skorzystałem z tego punktu widokowego, wam się przyznam. Ale sam przejazd tym wiaduktem robi naprawdę niesamowite wrażenie. Został zbudowany w ciągu trzech lat, słuchajcie, w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące czwartego. Ukończona budowa została czternastego grudnia dwa tysiące czwartego roku. Dwa dni później, szesnastego grudnia, został oddany do użytku. Tak jak wspomniałem, jest siedem filarów. Na czas budowy stawiano takie tymczasowe filary, gdyż on był budowany z dwóch stron jednocześnie. I no, wjeżdżamy teraz na ten wiadukt. Ja tu zapalę światła drogowe. Zobaczcie, teraz to widać, jakie te duże pylony są z dwóch stron jednocześnie. Yy, I tą jezdnię nasuwali, tak po prostu zsuwali do środka i po środku właśnie yy, to się ta budowa zeszła, że tak powiem. Tam była butelka szampana zamontowana i, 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 i to yy, te jezdnie jak dochodziły, no to zgniotły tą, rozbiły tą butelkę szampana. Koszt budowy tego wiaduktu, słuchajcie, trzysta dziewięćdziesiąt dwa miliony euro, niesamowita suma, plus dwadzieścia milionów na zbudowanie punktu poboru opłat. I w zamian za to zarządca tego wiaduktu przez siedemdziesiąt pięć lat od rządu Francji, jest taka umowa z rządem francuskim, siedemdziesiąt pięć lat może zarządzać tym wiaduktem. Natomiast wytrzymałość tego wiaduktu, tam w dole jest to miasteczko Millau, słuchajcie, światła teraz widać. Natomiast wytrzymałość tego wiaduktu obliczono na sto dwadzieścia lat. Tak to wygląda. Jest to najkrótsza droga z Paryża do Montpellier i dalej w kierunku do Barcelony. Ja właśnie jadę teraz do Hiszpanii.
Co, co ważne, ta auto, sama autostrada A siedemdziesiąt pięć od miejscowości Clermont-Ferrand jest bezpłatna, tu się płaci tylko za przejazd tym wiaduktem. Sam długość wiaduktu dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt metrów, także prawie dwa i pół kilometra. No mówię, szkoda, że, że to jest teraz nocny przejazd, to nie ma takich widoków, chociaż w tych światłach drogowych to widać. I słuchajcie, te wysokie pylony, ta jezdnia, tak jak mówiłem, była od dwóch stron i to jest taka fala. Zobaczcie, tutaj są te odciągi. Gdyby te odciągi poluzował, to ta jezdnia by tak falowała sobie. To jest taka wisząca właśnie, wisząca jezdnia, naciągnięta tymi, tymi odciągami. I co ileś metrów są takie wysokie pylony. Ja kiedyś oglądałem film, jak ten wiadukt powstał. To z tych pylonów na samej górze tam robotnicy raz na jakiś czas wchodzą dokonywać różnych konserwacji i tam wtedy się rozpościerają piękne widoki. Także przejazd tym wiaduktem czasami jest tak, słuchajcie, że tak jak mówiłem, trzysta czterdzieści metrów on ma wysok od, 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 od ziemi i czasami się przejeżdża przez chmury. Jak jest niski pułap chmur, ja już tak miałem kilka razy, to, to się czułem, jak normalnie jadę w chmurach, podróż w chmurach. Coś, coś fantastycznego, coś wspaniałego, piękne przeżycie, niesamowite doznania. Także jak ktoś tutaj będzie gdzieś we Francji, no i tu podróż do tego wiaduktu też prowadzi przez Alpy. Przez Alpy, także piękne górskie krajobrazy, górskie widoki, szosa kręta, trochę serpentyn, fajne, niesamowite wrażenia. Zapraszam serdecznie. No i przejechałem ten wiadukt, troszkę Wam o nim opowiedziałem. Pozdrawiam serdecznie, życzę dobrej nocy, bo, bo tak jak mówiłem, już jest noc. No i tak jak mówiłem, zapraszam, odwiedzajcie, przejeżdżajcie, korzystajcie z tego parkingu, gdzie jest punkt widokowy, na pewno można tam też zrobić super zdjęcia yy, i doznacie na pewno niezapomnianych, niesamowitych wrażeń. Trzymajcie się, dobrej nocy, cześć.